Witajcie. Słuchajcie, jeżeli zgubicie się w lesie i będziecie potrzebowali pomocy, nie będziecie wiedzieli, gdzie jesteście, takie słupki Wam uratują życie. Wyobraźcie sobie sytuację. Zgubiliście się w lesie, zasięg jest, lokalizacja i zasięg jest tak w miarę ok. Bateria jest na wyczerpaniu i teraz nie wiecie, co zrobić, żeby wezwać służby, poinformować, gdzie jesteście. Taki słupek. Słupek oddziałowy w lesie, który posiada po każdej ze swoich stron różne numerki. Numerki wskazują kierunki świata i w sytuacji, kiedy zgubiliście się w lesie, nie wiecie, gdzie jesteście, należy, powiadamiając służby leśne, rodzinę, kogokolwiek, należy pokazać, powiedzieć, przy jakim numerze się znajdujecie. Wtedy służby leśne są w stanie na podstawie mapy BDL zlokalizować Was w lesie i przysłać do Was służby. Także pamiętajcie, jak zgubicie się w lesie, znajdziecie taki słupek oddziałowy, to podając swoją lokalizację, powiedzcie: jesteśmy przy słupku oddziałowym numer 186, 191, 185, któryś z tych numerów. I na podstawie tego słupka i na podstawie mapy służby leśne będą wiedziały, gdzie jesteście. Także te słupki ratują Wam naprawdę życie w lesie. Pozdrawiam.